Będę Tobie pokazywała różnicę między starymi tablicami, które są tutaj z lewej strony i nowymi, które są z prawej. Tak było kiedyś, tutaj to było kiedyś, a nowe jest tu, to jest nowe, nowe, to jest stare. Ok? No i dobra, lecimy. Spis treści. Już widzimy, że okładka jest inna, la, la, la. Spis treści. Tu mamy 17 rzeczy, tu jest 18. Zaraz zobaczysz dokładnie, gdzie jest ta różnica. Tutaj te granice ciągu zostały wciągnięte w ciągi i generalnie zmian jest niedużo, ale niektóre rzeczy są po prostu inaczej zapisane. To są takie zmiany, inna kolejność, więc musisz też się z tym trochę oswoić, jeśli cały czas działałaś lub działałeś z poprzednimi tablicami. No ale dobra, lecimy. No i tak, wartość bezwzględna, tutaj wszystko jest to samo. To się nic nie zmieniło. Potęgi, lecimy. No potęgi też, tylko uwaga, uwaga. Tu jest nowość w nowych tablicach. Mamy dodaną taką zależność. O nierównościach mamy. Widzisz, to było przy funkcji wykładniczej. Na pewno to miałaś lub miałeś, jeśli doszliście już do nierówności wykładniczych. No i tak, logarytmy. Tu mam napisane pięknie, że ciut jest zmiana. Bo popatrz, tu było wcześniej, w poprzednich tablicach było całe zdanie, a tutaj już mamy tak naprawdę ułatwienie, bo to są założenia, jakie musi spełniać nasz logarytm. A tutaj to wcześniej musiałeś lub musiałaś sobie sam lub sama napisać. Więc no, mi się wydaje, że ta zmiana tutaj jest dosyć fajna. Reszta tutaj jest już było, o. I dodali w logarytmach taki szczególny przypadek zamiany podstawy. I tak samo tutaj. To inaczej zapisali, bo jak to wcześniej było zapisane? Wcześniej było zapisane to na odwrót. Więc tak jak mówię, niektóre te zmiany są bardzo kosmetyczne, a inne całkowicie nie. I tutaj przy silnik współczynniku dwumianowym mamy więcej wzorów. Tu, tu i tu. Tych wzorów tutaj nie ma. Dobra? Tak samo przy wzorze dwumianowym Newtona. Tutaj tylko było na dodawanie, a tu mamy dodawanie i odejmowanie. Więc kolejna zmiana. Wzory skróconego mnożenia są ok, ale uwaga, tutaj w starych tablicach po wzorach były ciągi, a tutaj jest funkcja kwadratowa. I generalnie Możesz zobaczyć, funkcja kwadratowa kiedyś była takim bitym tekstem, bitym, litym tekstem. Po prostu lektura. <laughs> Pan Tadeusz był z funkcji kwadratowej. A teraz w tych nowych tablicach raz jest inna kolejność, a dwa, przez te takie krateczki, taki design jest łatwiej znaleźć informacje. Więc też się z tym zapoznaj, bo chociażby spójrz. Czekajcie, tylko wezmę sobie zakreślacza. No jest. To, no nie? O wierzchołku. To wierzchołek był tutaj ukryty. Już pokażę, jak on był ukryty i dlaczego ja na to czas poświęcam, bo to jest naprawdę dla mnie ciekawe tu. Widzisz? I tu było to P i Q, a tu była poniżej informacja dopiero, że to jest wierzchołek. Więc no. Więc według mnie jest dużo, dużo ciekawiej teraz. Znaczy łatwiej przede wszystkim znaleźć. No i są wykresy, ramiona w górę, ramiona w dół, kiedy. Miejsca zerowe również, tak jak tutaj było, są opisane, ale to według mnie jest czytelniejsze. No i teraz dopiero w tych nowych tablicach wjeżdżają ciągi. Tutaj wzory są praktycznie takie same, tylko tak jak na przykład znowu na sumę, tutaj było tak, a jest teraz rozpisane na dwa oddzielne wzory, że nie musisz umieć rozczytywać takiego wzoru. No i właśnie. I zaczynamy z rzeczami, których nie było. Czyli suma wyrazów nieskończonego ciągu geometrycznego. Twierdzenie o granicy to jest trochę inaczej tutaj znowu zapisane. W starych, tu mam napisane, że to była strona 18, jeśli Ciebie interesuje. To było wszystko znowu, a zresztą Ci przejadę na tą stronę 18. Tu masz 17, 18. Tu, to wszystko było tak zbite. Tu znowu zyskało na czytelności. Twierdzenie o trzech ciągach nie było i procent składany był tylko już przy ciągach gdzie indziej. I znowu wybrane granice ciągu. To jest super, mega genialne, bo tego nie było, a to bardzo ułatwia. Te wzory, te wzory, tutaj, no cud, miód, orzechy. I dobra, wkraczamy w trygonometrię. Tutaj sobie muszę pokulać do trygonometrii. Dobra. I tak. Czym tu się znowu różni? Tutaj w trygonometrii mamy alfy. Tu jest beta i alfa, czyli są dla tych obydwu kątów. Tu mamy tylko dla jednego, więc ten drugi musisz sobie sam lub sama wykombinować. Tutaj poniżej mamy definicję funkcji dla dowolnego kąta i tu w ogóle nie ma informacji o tym, że tam jest ten promień wodzący punktu M, więc musisz wiedzieć, co to jest promień wodzący.
I tak, wykresy. Wykresy są większe, według mnie czytelniejsze, no bo łatwiej jest tutaj sobie nawet po tych tablicach pomazać, że a tutaj mam ten punkt, tu mi się, jak jest jedna, druga, to tu mi będzie tu, tu, tu. Mi się wydaje, że jest lepiej, że są one większe. Związki są takie same, to jest takie same. I znów tutaj te wszystkie wzory, one są porozbijane. Co mam na myśli porozbijane? Popatrz, na przykład tutaj z tymi kosinusami, jak jest to, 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 to kiedyś było tylko taki jeden tutaj. I to jest rozbite na ten wzór jeden, drugi i trzeci. Znowu według mnie zyskuje to na czytelności. Tu jest inna kolejność, inny zapis. No i jest planimetria. Gdzieś chyba wcześniej było, mi się wydaje. Tak. I planimetria znowu jest w całkiem innej kolejności. I z tym sobie się zapoznaj, bo to jest bardzo ważny dział. Wszystko jest, no tak jak mówię, inna kolejność, inaczej znowu są te wzory porozbijane. Tak jak na przykład tutaj masz twierdzenie sinusów, masz jeden wzór, drugi, trzeci, a to było znowu w jednym. Tutaj wzory są identyczne. Ten wzór znowu jest inaczej zapisany. Na związki w trójkącie prostokątnym już tobie też to pokażę. Gdzie to jest? Daj sekundę. O, tu jest. Widzisz, to było h kwadrat, czyli oni po prostu to spierwiastkowali obustronnie i masz ty teraz ten efekt. Tutaj przy promieniu nie ma tego. Kiedyś było. No i nasze A teraz było rozbite tak, no to oni to zapisali wszystko w jednym. Więc tak jak mówię, te zmiany nie są takie mocne, ale jednak trochę inaczej i trzeba się z tym oswoić. Cała reszta jest inaczej zapisana. Nowością jest twierdzenie o dwusiecznej kąta. Nowością jest tutaj są kąty w okręgu, jest opisane o tym kącie prostym, który jest oparty na półokręgu, czyli na średnicy. Twierdzenie między styczną, też znowu to jest wszystko inaczej, ale czytelniej. Nie znaczy, że gorzej. Ja mam wrażenie, że wszystko jest tutaj dużo, dużo lepiej zrobione. I tak tutaj znowu przy okręgu wpisanym w czworokącie, kiedyś było tak, okrąg wpisany było tak, opisany tak. A teraz znów oni to porozbijali. Według mnie znów czytelniej. Nowością jest pola figur podobnych. Tego nie było.
Równanie kierunkowej prostej. Znowu tutaj tego też nie było. To jest też całkowicie inaczej niż wcześniej było. Znowu inaczej są poukładane rzeczy. Proste, równoległe, proste, prostopadłe. Zaraz Tobie pokażę, jak bardzo to się różni. Widzisz, tutaj kiedyś było tak. Para prostych, prostopadłych, pary prostych. I tu było wszystko napisane. A tu jest oddzielnie równoległe, oddzielnie prostopadłe. Więc no tak jak mówię, tutaj już to jest tak, mi się wydaje, lepiej pod uczniów zrobione. Współrzędne wektora. O współrzędnych wektora to było tylko tyle. Tu znowu jest to inaczej zrobione, bardziej rozpisane, więc mi się wydaje, że ok, tutaj to było. Nowe, współrzędne środka masy trójkąta. To jest nowość. Stereometria, tutaj nic nie było. Kombinatoryka jest w innej kolejności. Ja to w ogóle wszystko wrzucę do siebie na stronę, ale myślę, że do piątku to będę miała u siebie na stronie, więc też na pewno to podlinkuję. Widzisz, tu jest kombinatoryka taka bidna, tu trochę też bidna, ale tak jakoś ładniej to zrobili. I w prawdopodobieństwie znów jest dużo więcej. Schemat Bernoulliego tego nie było, to było, to było. Twierdzenie Bayesa, wartość oczekiwana zmiennej losowej już jest napisana tak dorosło, tak jak na studiach się pisze. Już nie jest tak, jak wcześniej mieliście. Więc tutaj już wchodzą takie dorosłe rzeczy, bym powiedziała, <laughs> studenckie. I co tutaj jeszcze? No a reszta to jest po prostu wszystko to, co było, tylko no zapisane mi się wydaje czytelniej. Łatwiej można znaleźć to, czego się szuka. I tak, średniej kwadratowej nie było, nierówność między średnimi liczbowymi, tego też nie było, a były dowody na to na maturze rozszerzonej. Więc fajnie, że ten wzór wszedł. I tak, wariacja i odchylenie standardowe całkowicie jest inaczej zrobione, jest więcej rzeczy na ten temat i mi się wydaje, że jest to ok. I przechodzimy do pochodnej. No i z pochodnymi też jest fajnie, mi się wydaje, bo mamy tak, wzorów jest dużo więcej i one znów są w takiej fajnej formie. Bardzo mi się to podoba. Widzisz, to było tylko tak, a teraz już mamy tyle wzorów. Równanie styczne jest też ładniej zapisane. No i koniec tablicy. I już. Także jak mówiłam, wrzucę te zmiany na stronie, że tylko za pomocą Ctrl-V sobie znajdziesz. A zmiana, nowość, gdzie coś jest innego. No. Także dzięki za wysłuchanie i do następnego filmu.